Dzień dobry, dzień dobry moje kochane skarby na karcie dnia. Aniołki kochane, dzisiaj karty Lenormand. Zupełnie dwie różne talie. Z pierwszej wylosowałam dziecko, z drugiej kotwicę. I powiem Wam, że cieszę się, że akurat dzisiaj mamy tak cudne karty. Kotwica, czyli zakotwiczenie. Dziecko, czyli radość, uśmiech, mm, jakiś początek, niewinność, tak? Początek znajomości, początek nowej działalności, jakieś takie przygotowanie, może wspomnienie dzieciństwa, może spędzimy czas właśnie z dziećmi, obojętnie czy nasze, czy sąsiadów, czy rodziny. A może dowiemy się o narodzinach jakiegoś dzidziusia, może zostaniemy mamą chrzestną, tatą. Ja zawsze w tej karcie widzę taką delikatność, nieśmiałość. Może właśnie dzisiaj my tacy będziemy, bądź spotkamy osoby, które są takie delikatne, delikatnie mówią, są w obyciu takie delikatne, tak? Osoby, które są ciekawe świata, tak jak dzieci. A co to jest? A po co to jest? A na co to jest? Zadają tysiąc pytań, bo je to interesuje. I może właśnie dzisiaj spotkacie taką osobę? A może wy będziecie właśnie taką sympatyczną osobą. Dużo beztroski czuję. Karta dziecko zawsze należy do kart pozytywnych. To młodość. To karta witalności. Czasami naiwności, więc może też karta też przestrzega nas, słuchajcie. Żeby dzisiaj być ostrożnym, nie być naiwnym. Może ktoś nas będzie chciał wykorzystać. Nie ufajmy zbytnio, bo dzieci ufają wszystkim, prawda? Więc nie ufajmy nawet jak kogoś poznamy, nie ufajmy na tysiąc jeden procent, co ta osoba nam mówi, gdzie nas chce zabrać. Sądzę, że dla wielu z Was rozpocznie się nowy jakiś pozytywny czas, nowy okres. Może pojawią się nowe możliwości, może jakieś nowe okazje. Hmm. A może czujecie, że trzeba się Wami zaopiekować? A może to Wy się powinniście kimś zaopiekować, co? Dziecko z tą kotwicą tak czuję, że musimy mieć stabilność. Musimy dzisiaj czuć się bezpiecznie.
Na takich osobach możemy dzisiaj polegać, przy których czujemy się dobrze, bezpiecznie. Słuchajcie, single, oczy dookoła głowy dzisiaj, bo ażby mi okulary teraz spadły. Chyba sobie je ściągnę, słuchajcie, ale yy, myślę, że <laughs> tutaj mamy nowy początek, nową miłość, nowa osoba. Może być ktoś młodszy, może być. Nie wiem, czy wy lubicie młodszych, czy nie. Ja lubię. <laughs> Ale dla wielu z Was to może być też przestroga, że jesteście nie tak traktowani w związku, czyli na przykład niepoważnie, czyli na przykład ten ktoś do spraw uczuciowych podchodzi niedojrzale, albo czasami mówimy, zachowuje się ten ktoś jak dziecko, nie bierze mnie na poważnie, nie jest w ogóle romantyczny w ogóle, a może dzisiaj będziecie rozmawiać o dzieciach. Może temat dzieci będzie poruszany, ciąży. Jeżeli chcecie wejść dzisiaj w związek, to z tą kotwicą coś czuję, że to będzie ta osoba, gdzie zakotwiczycie na dłużej. Więc kochani, będę trzymała dzisiaj za Was kciuki, bo dla części z Was będzie to um, osoba typu dziecko, dla drugich będzie to nowy związek, ale to związek, w którym zakotwiczycie na dłużej. To nie będzie na tydzień, miesiąc. Słuchajcie, jeżeli idziecie dzisiaj do pracy, nie odpoczywacie na urlopie, to zobaczycie, że będą takie chęci do pracy, do rozmowy, może o dzieciach. Jeżeli ktoś ma własną działalność, to <laughs> może musi dziecko wziąć do pracy, może wolne, bo trzeba z dziećmi posiedzieć, albo gdzieś dzisiaj pojedziecie w ogóle z dziećmi. Tak coś, tak coś właśnie czuję. Jeżeli ktoś dostał pracę, no to ja widzę, że tutaj możecie piąć się po szczeblach kariery tak po kolei, od samego dołu w górę. Uważajcie też, by coś nie robić bezmyślnie w pracy, bo dzieci czasami nie zastanawiają się, jak kolorują, co robią, tylko fiu, bździu i o, znowu, znowu mamy żółtą świeczkę, a jest piękna, czerwonokrwista. Nie wiem, co z tymi telefonami, nie wiem, już, już musicie mi uwierzyć na słowo, że jest ona <laughs> czerwona.
Słuchajcie, oszczędzamy dzisiaj. Ta kotwica by mi <clears throat> sugerowała, że pieniądze, które mamy i w połączeniu z tym dzieckiem, żebyśmy na coś, na coś zaoszczędzili. Może coś fajnego chcecie sobie kupić, no. Słuchajcie, jak widzę dziecko, to mam wrażenie, że zaraz y, przyjdą jakieś choroby dziecinne, co dzieci mają. Ospę, co dzieci tam mają często, świnkę. Uważajcie na takie choroby, alergie, kichania, co tam dzieci jeszcze mają, grypki jednodniowe, dwudniowe, takie coś możecie dzisiaj złapać, katar, no. Single moje kochane, ja tutaj wrócę do Was, bo ja Wam chciałam powiedzieć, że jeżeli pracujecie gdzieś, to do Was może przyjść osoba z dzieckiem. I to może być te, ten Wasz człowiek. Tak mi teraz właśnie, słuchajcie, przychodzi, że ta osoba wychowuje sama dziecko, bądź opiekuje się dzieckiem, przychodzi do Was i ta osoba jest taka radosna, żywa, mm, trochę wstydliwa, ale słuchajcie, bardzo Wam się spodoba. Może Wy macie dziecko i Wy gdzieś pójdziecie z dzieckiem i spotkacie swoją osobę. Jeśli bym miała, kochani, patrzeć typowo na czas, to od dzisiaj może to być um, niedługo, bo około od trzynastu dni tygodni, możemy mówić o trzynastu dniach, możemy mówić o trzynastu tygodniach, najdalej do roku czasu. Bardzo często dziecko mi się charakteryzuje z sierpniem. Ta, ta karta akurat. Mamy tu trzynastkę i trzydziestkę piątkę. Możecie sobie zapamiętać, kochani. Trzynastka i trzydziestka piątka. Bardzo często może mm, będą Wam akurat potrzebne. To nie wiem, czy to będzie minuta, godzina, strona, może coś, coś ważnego, kochani, się y, w tym czasie wydarzy. Słuchajcie, jeszcze o tej kotwicy Wam opowiem, co ja bym mogła Wam powiedzieć. To jest bardzo pozytywna karta. To jest taka y, karta powrotu do równowagi. To jest karta stabilnego człowieka, zdecydowanego. Y, może my tacy będziemy, może spotkamy dzisiaj jakiegoś ustatkowanego, miłego pana czy miłą panią. Przede wszystkim kotwica mnie się na pewno kojarzy z wiernością. Nie wiem jak Wam, ale to jest taka osoba, na której mogę polegać, bo jest to poważna osoba. Może surowa, może przywiązana do rutyny, ale to jest taka wymarzona, że nie skacze z kwiatka, wiecie, z kwiatka na kwiatek, tak?
Przy niej myślę, że będzie dobra zabawa. Myślę, że to jest taki stały kandydat. Jeżeli chodzi o pracę, to jest stała praca, jeżeli dzisiaj dostaniecie. No najbardziej tutaj jakoś odczuwam, słuchajcie, dzień pod względem miłości. Na pewno długotrwały związek, na pewno pewny, stabilny. Jeżeli jesteście w związku, wow, słuchajcie, wow, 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 będzie się działo. Nie wiem, co jeszcze Wam mogę powiedzieć, kochani. No, rewelacyjne karty, rewelacyjne. Ja Wam życzę pięknego dnia i bardzo mi będzie miło, jeżeli powiecie mi, jak, jak Wam minął dzień, czy faktycznie tak, tak jak powiedziałam. Może coś chcecie dodać od siebie, a ja czegoś tutaj nie zauważyłam. Kotwica, tutaj piszę stabilność, bezpieczeństwo, trwałość, praca, wsparcie, port macierzysty. Jejku, a może ktoś się dowie, że jest w ciąży. Dzisiaj będę ciocią. I je, ciocia Sylwia uwielbia dzieci. Kiedyś myślałam, że mnie dzieci nie lubią, a dzisiaj mnie dzieci widzą na ulicy i no to jest niesamowite, jak dzieci wyciągają rękę. Naprawdę całe życie myślałam, że mnie dzieci nie lubią. <laughs> Ale fajnie. Przyjemnego dnia, kochani. Dajcie znać. Pa, pa.